I poszli. Zawodnik numer jeden. Na razie zatrzymał się na drobny posiłek. W końcu to maraton. Ma do przejścia dobre trzy metry. No na razie niespiesznie. Mm, niby przygotowuje się do ruchu lewą nogą. Nie, to tylko ruch pozorowany dla zmylenia przeciwnika. I zrywa się. Proszę Państwa, czy to widać, czy to widać? Jezus Maria, ale przyspieszył. Jeśli ruszy nogą, będzie naprawdę na prowadzeniu. Medal olimpijski jest w zasięgu ręki. Podnosi się. O, chcę pokazać przeciwnikom, jaki ja jestem duży, jaki ja jestem wielki. I teraz, czy ruszy nogę, czy ruszy nogę? Nie. Obserwuję sytuację, obserwuję. Nie chcę popełnić ruchu niepotrzebnego. Nie za szybko. Falstart nie jest wskazany. Medal olimpijski. To jest stawka tego wyścigu. Zamknął usta. Co to oznacza? Proszę Państwa, ja nie wiem. Próbuję wyczytać coś z jego przegłębnych oczu. Nie wiem, nie wiem, proszę Państwa, coś się czai w tej małej głowie. Czy widzi tego psa? Może widzi, może nie widzi. Chyba zaraz wystartuje. Nie, proszę Państwa, zasnął. Nie, nie zasnął. Naprawdę, sytuacja jest bardzo ciekawa.